Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Dziś w krótkim poradniku warsztatowym będzie o gałkach, czyli o ich odnawianiu, przywracaniu do stanu pierwotnego. Na wstępie chciałem powiedzieć, jak należy rozpocząć takie operacje. Wszystkie gałki przed umyciem, które mają śrubunki, meta, znaczy metalowe śrubunki, należy zabezpieczyć takim wynalazkiem, co cztery ma w jednym. Wziąć kremtat, który tu gdzieś był. To jest. Przekręcić delikatnie, żeby płyn wszedł w odpowiednie miejsca. Potem te gałeczki wszystkie wrzucamy sobie do pojemnika. Bierzemy proszek do mycia prania kolorowego, zalewamy ciepłą wodą i po jakiejś pół godzinie przystępujemy do czyszczenia. Bierzemy szczoteczkę, sobie ładnie czyścimy wszystkie roweczki, inne rzeczy. Najmniej problemów jest z gałkami od Pionier, od Pioniera, od, oj, od Agi czy od Syreny. Te wystarczy tylko umyć i następnie wziąć szmateczkę, jakiś płyn czy środek do konserwacji mebli, natłuścić, przetrzeć i mamy już zrobione. Gorzej jest z gałeczkami. Tu jest wyczyszczona już gałeczka, które mają zdobienia metalowe. O. To usuniemy, to usuniemy, to usuniemy. Należy je potraktować, te zdobienia, a czy można wyjąć to, bo są zapinane, jak widać, w takie skówki. Można wyjąć, wziąć płyn do czyszczenia felg aluminiowych, umyć tym, wypłukać i pomalować, załóżmy tym.
Te akurat były z mosiądzu, więc część jest obwodu pomalowana, a część nie i w sumie kolor jest prawie ten sam. Niektóre są wykonane te ozdoby z miedzi i po oczyszczeniu mają kolor niestety czerwony i trzeba potraktować tak właśnie tym preparatem sprayu, żeby były odpowiednio, nabrały kolor. Potem to zapinamy, skręcamy i mamy gotowe gałeczki. Następną gałką, która jest, o, może będzie lepiej widać, trudna w obrobieniu jest gałeczka, która ma tutaj złocone. Więc należy wziąć do pojemniczka spray, nalać, patyczkiem napuścić tutaj. Bierzemy później szmateczkę, jak trochę to podeschnie, rozpuszczalnik uniwersalny i dużym paluchem, lekko nasączone, przecieramy, nie niszcząc warstwy, która jest potrzebna, a tylko te obrzeża, które nam wypłynęło. I to by było na tyle dzisiejszego krótkiego poradnika warsztatowego. Na koniec coś dla ucha. Też gałeczka.
Play by T F card.
Też okrągłe, też i cieszy. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich obecnych. Ryszard.